Ach, kto ich nie kocha? Oto kilka przykładów, dlaczego do nich często nie przychodzimy.
I'm going to Miami.
I dokument jeszcze. Podpis się nie zgadza, nie przyjmę panu tego wniosku. Ale przecież ten dowód ma już dziesięć lat. Wyrobiłem go, jak miałem osiemnaście wiosen. Proszę pana, trzeba cały dokument od nowa wypełnić. Noż do jasnej pizdy, przecież to ja. Sprawdzi pani zdjęcie, urodzony w Ząbkowicach Analnych, ojciec Zenon. Nowy wniosek. Pani je czy pracuje? Tu ludzie czekają, halo! Ożeż ty kur... Jak to? Co jest? Noż ja jebie shit, fuck, fuck, fuck! Czy wy też tak macie, że za każdym razem, kiedy macie coś załatwić, wędrujecie od okienka do okienka? Na przykład idę sobie zarejestrować samochód sprowadzony i już opłacony. Pierwsze okienko przyjmuje wszystkie moje dokumenty, plus pani każe mi zapłacić jakąś opłatę za wyrobienie tablic. Wyjmuję portfel, a ona... Nie, nie, musi pan iść do okienka B dwa, to tam w lewo, korytarzem w prawo, za schodami na łuku, obok okna, tam pan zapłaci i dostanie kwitek, później na, za parterem, za toaletami są drzwi, na których pisze nie wchodzić, to te drzwi obok wtedy pokaże pan dowód wpłaty i poprosi o kolejny formularz, a ja pana wezmę za jakieś dwadzieścia minut. Nic dziwnego, że jedno z zadań w Asterixie i Obelixie było zdobycie doświadczenia A trzydzieści osiem. Już tutaj cokolwiek załatwić równa się z cudem, dajcie im możliwość załatwienia tego przez internet, a zgraj urzędasów zagonić do normalnej pracy. Tylko spójrzcie, jak wygląda środek urzędu w Poznaniu. Ła! Jakże ile tam tych marmurów? Zarabiam średnią krajową, a czuję się jak mysz, która weszła do jakiegoś królestwa Jana trzeciego Wazy, czy innych tam włodarzy. Czy naprawdę musicie żyć w takim bogactwie?
Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it.
O, widzimy, że wpłacasz składki co miesiąc od dwudziestu lat. Jednak ostatnia składka doszła poza terminem. W takim razie jeb się! Trzy miesiące bez opieki zdrowotnej. Ale, ale... Myślisz, że poinformujemy cię, że się spóźniłeś? Pierdol się! Ale jak to możliwe? A tak przy okazji, za miesiąc prześlij nam kolejne tysiąc sto złotych. Pozdrawiamy. Jest siódma dziesięć. Pewnie nikogo nie ma, albo jest parę osób. Nie! Jak to w ogóle możliwe? Halo, halo, nie mam takiego wchodzenia przed kolejkę. Ale ja tej pani zarezerwowałem miejsce.